Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. To powiedzenie Alberta Einsteina daje nam wiele do zrozumienia. Przede wszystkim namawia nas do tego, by nie stać w miejscu. Nie warto czekać, trzeba działać. Dlatego tu jesteśmy. Nasze cele, nasze chęci doskonalenia dydaktyki wymagają od nas aktywności.
Dydaktyka musi równoważyć naukę, że każdy z nas powinien mieć wolną wolę do wyboru swojej ścieżki pracy na tej uczelni. Znowu wracamy do medycyny holistycznej, to znaczy nie chcemy wypuszczać na rynek ludzi, którzy umieją jakieś kosmiczne, dziwne rzeczy, a, a nie znają podstawowych badań lekarskich i podstawowego badania przedmiotowego i podmiotowego. O study life balance. Studenci są zupełnie innym pokoleniem. Mnie się wydawało, że moją przyjemnością jest jedynie studiowanie, ale, ale to tak nie jest i ja i tą inność musimy również dostrzegać i ją aprobować.
Troszkę mnie zaskoczyła ta sytuacja, więc sekundkę bym ochłonęła. Chciałabym w sposób taki płynny przejść do modułu pierwszego, jakość na start. Musimy żeglować, musimy działać, by osiągać coś istotnego, by zdobywać wiedzę. Stąd też chciałabym dzisiaj po raz pierwszy wręczyć statuetkę, którą nazwałam zupełnie przypadkowo kotwicą wiedzy. Zawiera w sobie symbole żagla, które mam nadzieję, że właśnie ci nasi liderzy dydaktyczni będą zawsze mieli pełne wiatru. Zawiera symbol kotwicy, która właśnie ma być tym symbolem wytrwałości, stałości, nadziei, ale również osadowienia działań naszych w uniwersyteckich tradycjach, w uniwersyteckich wartościach. Zawiera oczywiście symbol węża Eskulapa, czyli tą misję związaną z medycznymi naszymi obszarami, symbol U M P, kotwica wiedzy. Dzisiaj chciałabym ją wręczyć dziekanom wydziałów.